Hej, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Crafting Ideas Daily. Wiem, że powinno pojawić się dzisiaj więcej materiałów i troszkę innych, jednak niestety nie dałem rady. Już wkrótce nowe materiały. Tymczasem MCI, Danielos, większa fiolka. Jej pojemność równa jest pojemności trzech małych fiolek. Mikstury czasowe trwają 3 razy dłużej, a inne efekty są 3 razy mocniejsze. Całkiem fajny pomysł, chociaż ta fiolka mogłaby być jeszcze bardziej droższy crafting, rozumiecie, o co chodzi. Andrew Play, wieśniacza korona. Dzięki koronie jesteśmy w stanie panować nad wieśniakami. Możemy ją otrzymać od wieśniaków, gdy będziemy regularnie chronić przez ataki zombie daną wioskę. Wow, to jest naprawdę fajny pomysł, gratuluję. Dobra, kolejny przedmiot. Również Andrew P. Play. Wielki młot bitewny zadaje takie same punkty obrażeń co miecz diamentowy. Dwa razy od niego wolniejszy, niszczy 3 razy więcej pancerza, posiada 2100 użyć. Fajna teksturka, podoba mi się. Gratuluję. Dobra, kolejny przedmiot użytkownika MalQ, który jest raczej przedmiotem troll. Wielka faja. <laughs> Broń, którą możemy kupić jedynie u wieśniaka, klikając prawym przyciskiem myszy, podpalamy faję, podpalając faję, jednocześnie podpalamy przeciwnika. <laughs> Posiada 300 użyć. Serio? Poważnie? No dobra. Marnin, wiedźmiński napierśnik, fajna teksturka, podoba mi się. Ochrona żelaznej zbroi przedłuża działanie pozytywnych mikstur o 30% oraz zmniejsza działanie negatywnych o 25%. Podczas skradania jest szansa otrzymania efektu widzenia w ciemnościach. Świetna teksturka, gratuluję. Windows Master Pro, <laughs> okej, fajny nick. Widły. Użyte na trawie jest 100% szansa na wypadnięcie nasiona. Istnieje 1% szans na wypadnięcie uschniętego krzewu. Aha, rozumiem, uschnięty krzew, który możemy zebrać, tak? Spoko, spoko. Black Hole.pl, wichrowy płomień. Wystrzelone strzały lecą dwa razy szybciej niż z łuku zwykłego. Można również atakować wręcz. Dzięki ostrzom istnieje 10% szans na wystrzelenie widmowej strzały. Aha, czyli update 1.9 widzę już tutaj pojawił się. It's nothing. Wiatrak. Element dekoracyjny, <laughs> należy podpiąć go pod czerwony proszek, aby zaczął działać. Coś moglibyśmy tu jednak dodać. Czemu nie? Chociaż jest to bardziej taki przedmiot troll. Ale teksturka również fajna. Żeby zmieścić wiatrak w 16 pikselach, ok. Golden Smoke, wiatro z błotem. Błoto ma konsystencję lawy. Gracz, który wejdzie w ciecz, porusza się znacznie wolniej, a jego skin jest znacznie ciemniejszy. Aha, czyli błoto również tutaj, jak jest napisane, maskuje. Fajny pomysł, bardzo fajny. Dobra, okej, słuchajcie. Kolejny odcinek za nami, tymczasem ja się już z wami żegnam. Jednak jeszcze chciałbym wspomnieć na temat innych materiałów. Wiem, że się nie pojawiają, jednak naprawdę jestem ostatnio zalatany i pracuję również nad aktualizacją programu MCI, tak aby nie było już żadnych problemów podczas jego instalacji oraz wczytywania i zapisywania projektów. No dobra, w takim razie do usłyszenia w kolejnych filmach, które pojawią się na kanale jutro. Na pewno pojawi się coś więcej niż tylko MCI, więc bądźcie czujni. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!